Przepraszam, to nie ta plansza, to nie ta plansza, chłopie. O, już jest. Witajcie w mojej kolekcji kaset VHS Update zima 2016-2017. O, popatrzcie na te napisy i na te fotografie, to są moje uzbierane kasety. To taka historia, że to trudno by określić taki program, że ja opowiadam o tym, że to są kasety z lat 80., 90., 2000, ale i też kupiłem nowe kasety, puste, do nagrywania z 2015-2016. Proszę Państwa, takich programów chwil nigdy nie było, ale jedząc takie, na szczęście miałem coś gorącego do picia, do jedzenia i tak, no. Jedząc pyszną moją ukochaną zupę, jedziemy takie sytuacje, że znalazłem polskie, niemieckie, angielskie kasety. No i takie sytuacje rzadko się zdarzają, że trafię na coś bardzo przydatnego. Niestety, w lipcu 2016 przestały produkować magnetowiny, a wraz z nim kasety VHS. Będą kasety warte krocie. Czy wrócą jeszcze? Ja już czekam, żeby wróciły! No to pięknie. No teraz... Tak. Będzie to historia jak każda inna. Gdyby ktoś oglądał telewizję... No dobrze, nie puszczamy muzyki, ale niedługo, gdy będzie nowy rok, będzie Sylwester, będą święta, to ja i tak będę składał wszystkim bardzo serdeczne życzenia w nowym 2016-2017 roku, a na nowy 2017 rok będziemy przygotowani nagrania z Wigilii z Videofanem oraz Sylwestra z Videofanem. Weź, to chyba nie, to... Ale będę składał życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Bardzo składam życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz szczęśliwego nowego 2017. Dzięki. Tak, będziemy coś takiego opowiadać. No. Chyba sprzęt nawala. Tak. No cóż. To tak, jest wszystko w porządku. No. Kiedyś jak wyjechałem, to mój kumpel dał mi mnóstwo kaset nagranych, ale mój kumpel ma wyjechał na wakacje, kupił jedną kasetę z różnych firm i oczywiście z szat graficznych firm. To pamiętać jak Zonda, pamiętam też MTC Video z Grecji, pamiętam Zodiac Video z Grecji, pamiętam Tigre Video z Francji, pamiętam mnóstwo kaset, nikt.
Znalazłem niektóre dostałem od mojego kumpla, niektóre kupiłem ze Flumpku i to jest taki typ bardzo świetny. Jeden z ktośów napisał, że <clears throat> fajne kasety mam, ale zbyt do mnie napisał, skąd masz te reklamy? A ja odpowiedziałem, no z kaset VHS, ale przestraszył się na zawsze, ale cóż, jeden tak, gdyby... Dobra. No. Znalazłem mnóstwo kaset. Teraz oglądamy kasety z Polski. Właśnie widać. Robiłem sam fotografię. No tak, to Rain Man to jest polski, ale zagraniczna okładka, ale polskie. To i tak. To co widać właśnie na starych latach 80. PRL. To była końcówka PRL-u, jak się pojawiły się kasety. Pamiętam lata 90., lata 2000. No, rządziły kraje, którego już kaset nie ma. Trzeba było napisać do Funai, żeby wypuściły jeszcze raz magnetowidy, a jakąś firmę, na przykład Maxell, na kasety VHS, żeby wróciły. No i wpadnięcie na tego pomysłu, żeby wypaść coś takiego. Mój kumpel ma takie magnetowidy NTSC, nagrałem życiową szansę, miałem też magnetowid SECAM, CECAM, ja też magnetowid PAL. No tak, nie wiem, czy Rakaj ma funkcję SECAM i sen miałem niestety, musiałem pomyśleć, bo działa tylko na jeden głośnik, a nie na dwa. No cóż, przykry przypadek, ale kiedyś jak wrócą kasety, to obiecujemy, że niektóre kasety zostały rekomendowane przez VHS Hell. No taki jest youtuberski kanał VHS Hell. I niestety VHS Hell się boi. Będę grał z VHS Hell albo przegram z VHS Hell. To i tak były kiedyś czasy, gdy Polacy wygrają euro. I to i tak, no.
Oglądając teledyski Disco Polo, myślę o tych latach 90. Kasety z lat 90. i oczywiście w kolejności firm, które produkowano, ale cóż. Takie, jedna z świetnych propozycji, które były świetne, to była Charlie, Fabryka Czekolady. Niestety nikt do mnie nie napisał, a jedna z popularnych kaset historii początków to był Kosmiczny Mecz, za chwilę się pokażę. No i tutaj takie, że jeden ktoś już napisał, to była moja, jego ulubiona bajka z dzieciństwa. No a tam grał Michael Jordan, nasz ukochany koszykarz NBA. No i cóż, pamiętamy też Matrixa, pamiętamy też Stewarta. No i to jest piękny film, gdy to takie coś takiego. No a teraz przechodźmy do kaset zagranicznych, tak? To jest kaseta prosto z Niemiec. A tak, tu mam jedną, jedyną kasetę z Ameryki. To było w systemie PAL, sami NTSC. To jest kaseta z Anglii. To tak. Proszę zobaczyć na tytuły. Proszę zobaczyć, to są angielskie. To mnóstwo rzeczy to się zdarzyły, gdy kupiłem se kasety, no i zapłaciłem w lumpku za 3 złote. Liczcie ile uzbierałem, ale z niemieckich kupiłem za złotówkę. No. Łatwo policzyć. Jeżeli to tak, zapłaciłem połowę zostawiłem na kasety z Anglii, bo połowę kupiłem na kasetę trzy połowy. Tercję, tak. Pierwsza tercja była na kasety polskie, druga jest na kasety zagraniczne, trzecie za moje wydatki sprzętów do nagrywania, ale no cóż, to były czasy, czasy. Marzyłem o kupnie magnetowidu, oglądałem se filmy, ja mam wideograbera, no i to hit, ten hit był klasykiem. Kupiłem też przegrywarkę do kaset audio i zgrywałem na przykład urywki z RMF FM i to był hit w historii mojego kanału, którego jeszcze nigdy nie było. No a to jest Niemiec, tak, ale niestety Tańczących z Wilkami niestety jakiś wariat se nagrał polską wersję z VHS z telewizji. No i tak, to jest tragedia dla Polaków, ale cóż. Oglądałem sobie mnóstwo filmów, filmy z Polski, z zagranicy. No i tak to jest hit, gdyby No to tak, słuchając muzyki, takie mnóstwo zagranicznych firm, którego nikt nie zna z Polski. A to jest VCI, to było Video Collection International, to jest Western Video International, chyba było w Polsce, było VVL, no z Anglii też było, pamiętam BBC Video samo. No to jest mnóstwo dystrybucji, Entertainment in Video. To były czasy, to były czasy, to były czasy. Łatwo zwariować w tym. Ale to tak. Niestety była jedna pomyłka, bo pomyliliśmy kasety, ale cóż, miałem i polską, i angielską wersję, i Godzin Szczytu, i oczywiście Matrixa. Uwaga, a teraz pokażę nagrane z telewizji z bazaru. To co, zobaczcie, to jest Quo Vadis, to jest amerykańskie Quo Vadis. Zobaczcie, to jest prawdziwa jakość, prawdziwa jakość. Całe wakacje pojechałem sobie do mojego kumpla i prosiłem o kasety. O Jezus Maria. Czasy, gdy partia rządziła na arenie, to tak było historyczne, no powiedzmy. Historia się powtarza. No i wtedy sobie słuchałem Disco Polo. Mój youtuber prosił mi o teledyski z piosenkami gitarowymi, ale niestety nie mogę zgrać na YouTube'a, ale wyślę mu na maila, to będzie taki prezent, tego jeszcze nigdy w życiu nie dostał. No a to jest teledysk Papa Dance, mój Twój Ziemski 1 z telewizyjnej jedynki 89, to było TP1. No i tak to widać, to był mecz NBA. Miałem też teledyski, Disco Polo z lat 90. jest nowy przykład, to było Koło Fortuny rosyjskie. Jestem wiernym fanem tego teleturnieju. O, ona wygrywa automobil, to pamiętam. Pamiętamy też inne teleturnieje rosyjskie. Pamiętam Umniki i Umnicy, Kto chce stać milionerem. No i to były takie programy, którego można się było nauczyć. No cóż, pamiętam ten program kiedyś w Ameryce. Gdzieś pamiętam, taki teleturniej nazywał się Nieustraszeni, no nie oglądam. Było ohydne jedzenie, ohydne jedzenie, robaki, jakieś złe mięso, którego bardzo gorzko smakowało. No cóż, no to pamiętacie, jak to nagrałem, pytali sobie, no wow, ale to było widowisko, fajerwerki były. No i to tak, to były świetne czasy, ale niektóre znalazłem z telewizji. No to były hity. To jest kaseta z 93, najstarsza nagrana kaseta chyba z TV, ale to z TP1 tak było, ale cóż.
Tak możemy opowiedzieć o takiej kolekcji. Kolekcję kaset VHS prosto z Saragossy i takie coś tego typu, ale będziemy czekać na kolejny jeszcze łyk zupy. O, takie... Ja po prostu jestem głodny po tej pracy, ale filmu, ale cóż, Striptease, pamiętacie zapowiedź? No niestety nie mam oryginalnej kasety, ale mam tylko nagraną z telewizji TVN. No cóż. No tak, pamiętam, znalazłem też te dyski z MTV. O Boże, to był hit, szok, to nie było hańby, tylko prawdziwe widowisko. Tu się oglądało. Dało się BBC oglądało. To jeden z moich kumpli miał dekoder satelitarny i odbierał i MTV, France 2, pamiętam TF1, Eurosport. No cóż, to była historia, że tak kochał te dyski MTV nagrywać. No cóż. Jeden z świetnych momentów, które pamiętamy, to był ten z bardzo często widywanych kaset, którego jest bardzo dużo warte, to był Opole 97, no i to było świetne. Trzy razy udało mi się znaleźć losowanie Totolotka, czy coś tam. Więcej znalazłem reklam, no. Jeden raz znalazłem zakończenie dnia, no i cóż. Klasyki. Klasyki z lat 90., 2000. No i tak, no cóż, zbliża się koniec mojej kolekcji kaset VHS, a ja będę wam składał życzenia na ten nowy 2017 rok, żebyście robili, żebyśmy mieli dużo widzów, mieliśmy dużo subskrypcji, mieliśmy dużo komentarzy na ten nowy rok. No cóż, to będziemy się kończyć. Ja zbieram na milion odsłon, no to życzę szczęśliwego nowego roku i do widzenia!